Hej, witajcie, z tej strony BloodYT, mam do was kolejny materiał. Tym razem jest to mój kolejny vlog i chciałbym wam powiedzieć parę kwestii bardzo ważnych dla mojego kanału, ponieważ chciałbym przejść na inną stronę YouTube'a. Chciałbym dwie strony poruszyć na moim kanale. Chciałbym nagrywać gry FPS, tak jak teraz robię do tego czasu, i chciałbym robić też więcej vlogów, takich bardziej z życia wziętych, takich, wiecie, coś z mojego życia prywatnego w pewnym sensie i coś w tym stylu. Chciałbym coś takiego robić na moim kanale. Nie wiem, jak to jeszcze wypali, ale coś takiego zamierzam robić i myślę, że to wam się spodoba. I tak, żebyście też źle mnie nie zrozumieli, nie zamierzam w żadnym sensie rezygnować z gier. Dalej będę nagrywał gry, ale będzie to się trochę przeplatać, że raz będzie vlog, raz gry, raz może być na przykład pod rząd 4 razy jakieś gry i jeden vlog albo coś w tym stylu, żeby jakaś ta różnorodność była na moim kanale, tak jak mówiłem na początku, żebym się nie nastawiał tak typowo na gry i myślę, że to jest dobre posunięcie, żeby też w ogóle nie mieszać te tematy, że jak nagrywam gry, to mówię typowo o grach, że nie mówię jakichś swoich historii albo jakichś życiowych tematów, tylko że mówię typowo o grach, a jak nagrywam właśnie vlogi, żeby tylko gadać o takich bardziej życiowych tematach, takich coś ode mnie, o, to właśnie o to mi najbardziej chodzi. I właśnie w taką stronę chcę bardziej iść. Postaram się te vlogi jak najbardziej urozmaicić i jak najwięcej emocji, żeby były zajebiste i ciekawe do oglądania. Dobra, ja się powoli z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć, trzymajcie się!